Witam was bardzo serdecznie w 19. odcinku Minecrafta New World. Co to są za szybkie te zombiaki, nie? On jest nieśmiertelny. Nie będziemy przesypiać tej nocy. A co zobaczyliście? Tragedia. No i musimy zacząć od nowa. Mam nową postać, nawet nowy nick już sobie ustawiłem taki, jaki chciałem. Musimy nowy survival zrobić. Jest noc. Też dopiero co wstała noc. Wiem, gdzie ja się zrespiłem. To ta postać nie wie, ale ja wiem bynajmniej w jakiś sposób. No i pewno w tamtym kierunku musielibyśmy się kierować do naszej wioski. Tutaj mamy Spider-Man, ale musimy sobie podstawowe narzędzia zrobić, bo no tak to zginiemy, więc na razie robimy początkowy survival już. Gdzie Creeper tu stoi, fajnie. No cześć mordo. Zostaw mnie. Cześć mordo, ja się nie chcę z tobą bawić, po prostu, ja jestem wkurzony teraz. Jestem po prostu wkurzony, więc zostaw mnie w spokoju. Musimy znaleźć coś. Musimy znaleźć żywą istotę na tym serwerze. Gdzie to jest praktycznie niemożliwe. Kurde, jeszcze zombie tutaj jest. Zabiło mnie to szybkie zombie, ja pierdzielę, ja się z nimi nie będę bawił. No kurde, możecie mnie zostawić? Spokojnie. No ile was tu jest? No Jezus Maria. Dobra. Właśnie, tu postawimy sobie to, zrobimy sobie patyczki, zrobimy sobie kill off. Szybki survival początkowy. Jezus, jak ja dawno nie wróciłem do takiego czegoś tutaj. To jest odcinek typowo... Zaczynamy od zera. Musimy sobie zrobić jakiś mieczyk i tak dalej, bo... Lipa. Gdzie gdzieś ten kill off teraz? No, musimy sobie zrobić lepszy kill off. O. Już tym szybciej będziemy kopać. Nie ma czasu, naprawdę. Trzeba iść do tej wioski. I szybko pozabierać rzeczy, które mogę. To się jeszcze w taki sposób uratuje. Chyba że tam będzie rzeźnia. Jakaś. Ja się tego boję, że kurde zostawiłem. Ty, ja teraz tak wpadłem. Ja sobie tą wioskę zostawiłem. Samą. Bez nikogo. Nie ma żywej istoty, która mogłaby coś zrobić. W razie, gdyby coś się miało stać.
O kurde, no właśnie o tym mówię. Czekaj, muszę te owce pozabijać, niech dadzą mi. Uj! Uderzył mnie. Kurde, nawet za tego jabłka nie mam. No to 24 godziny do kolejnej nocy, to mi wywal. Ja muszę płynąć. Kurde, nie mam łódki. Dobra, na szybko to drzewo trzeba ściąć jeszcze. Tylko tu szkielet jest. Oj! <laughs> O Jezus, jak mi przeleciała ta strzała. Szybko, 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 szybko. Jest, jest, jest. Szybko łódka. Dobra. Szybki survival. Nie no, musimy tam płynąć. Mamy podstawowe narzędzie, więc w razie czego będziemy się bić. Ale kurde, muszę uratować te rzeczy. Ja nie wiem, gdzie płynąć, ale gdzieś chyba tu. W tym kierunku. Jest, widzę światło. Co? <laughs> Jeszcze wybuchnął. Co się stało z tą wioską? Mój dom. Czy wy sobie jaja robicie ze mnie? Golemy coś robią. To wszystko się zmarnowało. Zombiaki to są. Ja pierdzielę, aż mi FPS spadły. Ile was tu jest? Kurde, trochę was tu jest. Gdzie jest mój dom? Co się stało z moim domem? Co tu się w ogóle odwala? Czemu was tyle tu jest? Are you kidding me, bro? I dobra. Mam nadzieję, że nie wlazły tam na dół. Szybko biegnij, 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 golem, rób ich. O, chociaż tyle. Są rzeczy. Nie, nie, jestem w pułapce. Nie, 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 kurde, nie wierzę. Ej, dobra, zejdźmy tam. Bo może coś jeszcze będzie, to się może coś jeszcze uratuje. Ja powątpiewam. Dobra. Mamy tutaj 14 diamentów. Czyli jeszcze się uratujemy. Jakieś dirty. I tak dalej. Pełno takich... Ale pierdół. Czyli to, co jest tam, to jest wszystko stracone. A ja żegnam się w tym odcinku. Też króciutki. Dwa odcinki krótkie, ale teraz przywalimy na 20 odcinek. Chcę zrobić długi. Czyli musimy się chyba odbudować. Coś czuję, więc ja żegnam was. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Czemu się kamerka przestawia? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.